Siemanko widzowie, z tej strony AntMax dwa tysiące dwadzieścia jeden i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy City R P P Pol i będziemy budowali galerię handlową. Wiecie, że to jest Lublin i z nami jest...
Arbuz, elo.
Dokładnie, z nami jest Arbuz i on skończy tutaj budować sklep T-Mobile i pójdzie robić... Co ty pójdziesz robić? Co pójdziesz robić? O nie. Nie odpowiedział. Zaraz jak wróci, to się go zapytamy. Dobra.
Dobra, jestem yy, przerwa techniczna.
Dobra, i on, co ty będziesz robił, jak zbudujesz T-Mobile'a? Co będziesz robił? Powiedz widzom.
Nie wiem.
Będzie może dalej budował galerię.
Tak.
Zatem my budujemy sklep Fifant. To jest nasz sklep z arbuzem taki.
Ale to... No.
Yy...
Czemu by nie?
Dobra, robimy tu.
Dobra, na siedem C P S-ów.
Ja ogólnie nie umiem robić, że od razu z World Edita, czyli że yy, robić, że od razu set, tak jak niektórzy lubią. Ja tego nie umiem zrobić, bo to mi głupio wychodzi strasznie.
Może to ty bynajmniej coś umiesz z World Edita. Nie to co ja.
No ja filuję. O. I później zrobię magazyn, znaczy sklepy będzie się urządzały później, tylko ja zrobię jeszcze projekt później w takim programie jednym.
Ja ogólnie widzowie nie...
Nie wiem, czy mam taki program. Nie, zainstaluję.
Dobra, tutaj sobie patrzę na mój projekt. No czemu się spawnują tutaj creepery w tym
I tu będzie dojazd do magazynów, nie?
zero?
Czyli tu robimy pierwszy dojazd do Fifanta.
Ej no, ej tak
Czyli czekajcie widzowie. I,
nie wiem.
i czekajcie widzowie chwilę, Arbuz poprowadzi film.
W ogóle dobra, elo. Y, ogólnie będziemy też robić y, tą galerię, jak skończymy, to ja mam w planach robić arenę gladiatorów, żeby się bili i mam pomysł, żeby tam później na tej arenie gladiatorów też mogła być walka z Wardenem na i i to by było nawet spoko. A oprócz tego to jeszcze sora za dźwięki klawiatury A S M R.
I jestem widzowie. Tu będzie taki wjazd do magazynu.
O, wróciłeś, dobra.
Tak już.
No co mi się opera... Zno... Fajnie, że mi się opera odpaliła, jak zwykle. Nie wiem czemu.
<laughs>
Ostatnio mam coś takiego, że sama z siebie mi się odpala opera. Bo czemu by nie? I mi z malin... Co ja... Ma... No co ja... Nie umiem się wysłowić jak zwykle.
Nie patrzcie na to przejście, na razie trzeba troszkę zmienić formę.
A.
Hm.
Ale yy, Arbuz, na razie tutaj nie rób przejść, dlatego że yy, to nie jest, to nie ma przejścia, jak się wyjeżdża z ulicy.
Ja ogólnie tak szczerze.
Więc na razie nie robimy tu żadnych przejść, zrobimy gdzie indziej.
A. Dobra, bo ja... Bo ja robiłem, bo tak mi się chciało. Bo mi się nudziło. Taka <laughs> prawda.
Mhm.
Dobra, ja lecę dalej kopiować itemy.
Dobra, Lidla też w którymś odcinku urządzi.
Znaczy kopiować itemy?
Lidla też w którymś odcinku yy, zbudujemy. Yy, znaczy zbudowany to on jest, tylko w środku trzeba zrobić wyposażenie. Znaczy tu są skrzynki, ale są puste, tak?
To jest dla ciebie. To jest dla ciebie, Antek, y, challenge, a nie dla mnie. To ja nie to nie pytam.
Wiem, ale ja mówię, że ja to zrobię, nie ty.
A, dobra. Bo ja się bałem.
A bo tu jest jedno auto.
To jeszcze zamiast prochu weźmy to. O! Mniej więcej mam jeszcze jeden bloczek, jeszcze jeden blok. Dobra. A i kopiuję sztandary. Jeden kopiować sztandary. To lecę dalej budować. Ej, tak szczerze, wiesz co możemy zrobić tutaj?
No, co? Co?
Yy, że, bo tutaj napisałeś, że nie więcej, że jaka jest tutaj ulica, a najśmieszniejsze, że zacząłeś jeszcze dodatkowo straż, a nadal nie skończyłeś.
Wiem, ja to muszę wszystko tutaj pokończyć. Zobaczcie, tu będą...
No, bo ty bank zacząłeś, nie skończyłeś. No, czy wy pająki się kiedyś uspokoicie?
O tak zrobimy i na górze drzwi, żeby mogli sobie otwierać zawsze, nie?
Ej, AntMax, chodź na dół. Co się z nim?
Już.
Co jest? Ej, chodź na sam dół. No ej!
Idę, schodzę.
Czy oni... Ej, pająki są pijane.
Ile ich tu jest? Halo?
Czekaj, ale czekaj, cały czas patrz, cały czas patrz. Ej, zobacz na tego pająka, ca za tobą, za tobą. Zobacz. Czy on jest normalny? Powiedz, czy to jest normalne?
Nie.
Antek jest za tobą, zobacz.
No nie.
Czekaj, cały czas, patrz. O, zobacz, jak sobie skacze. Cały czas.
No właśnie to widzę.
Trzeba to oświetlić, ale w późniejszych kwestiach. Ja tutaj od razu sztandar wywieszę, żeby sobie mieć tu, to, to. I co ja tam miałem? I to, tak?
Dobra, i najwyżej jakby było potrzebne bardziej, żeby, żeby otworzyć, tak, te drzwi, no to tu zamontujemy klapę.
Czy to? Nie, to. O, klapę montujesz. Ciekawe.
Dobra, tu tak możemy. Ale tak szczerze, nigdy się nie spotkałam w żadnej galerii, żeby na dole samym był jakiś sklep.
Ja też.
<laughs> To czemu ja tutaj robię T-Mobile, ale no...
Czy nie? Dobrze, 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 dobrze.
Jak ktoś chcie, chciałby wejść i wejść, a ja chcę tylko do T-Mobile, no to nasza galeria...
Nie, w ogóle jakby, jak, bo wiem, że nowe są osoby i pisały pod jednym filmem, to tu jak najwyraźniej na ten serwer mogą wbijać tylko jak ktoś ma premium, ale najwyżej zobaczymy.
No...
Ale jak ktoś nie ma premium, to przemyślimy, nie?
Okej. Mordo, nie ma czegoś jak premium i non-premium, jest tylko premium, a non-premium jest nielegalne i po prostu i możliwe, że Microsoft może zbanować te konta, więc tak szczerze nie opłaca się teraz. Odkąd y, na Microsofta, bo się daliśmy przekupić pelerynce darmowej, y, no to właśnie mamy nawet czat swój, y, że może, że teraz mogą jakieś maciusie odepry, mogą pisać report za, jak napiszesz good game, czyli G G. Dosłownie. Taki Maciuś.
No.
To tak szczerze, za jedną pelerynkę ja bym, jakbym teraz się o tym dowiedział, to ja bym nigdy nie przyniósł na Microsofta, dosłownie.
Yy, nie, to tu nie będzie wjazdu. Jeszcze to przemyślę, jak to zrobić, bo to nie wygląda dosyć tak ładnie. Bo magazyn powinien być w ogóle od tamtej strony.
Ej, ale tak no. Ej, tak szczerze, to w jeden dwadzieścia będą wielbłądy, a lamy w Minecrafcie w ogóle nawet trochę nie można na nich jeździć, a na wielbłądach będzie się dało i będą zdecydowanie bardziej pożyteczniejsze niż lamy, które chodzą za innym wieśniakiem, który też jest w ogóle mobem, który jest w ogóle niepotrzebny.
No. No.
Ja się czasami zastanawiam, po co te moby z...
Dobra, Fifan, tu gdzieś tabliczkę, że tu będzie, ale... A i możesz się też zająć login Fifantu też później.
No później zrobię.
No widzicie, więc tutaj już fajnie arbuz robi. Ogólnie jak chcesz, to tu dobrze robisz.
No.
O tutaj zrobimy magazyn za T-Mobile'a, wiesz?
Mordo, ja... Czekaj, patrz cały czas, patrz na mnie cały czas.
No.
Jestem tu. Yy, czekaj, yy, yy, tu. Tak, o. Proszę, zadziałaj. No. No, przez ścianę. Tarcza głupia.
O! Kurde, nie umiem. Sadgę dla mnie. Jesteś?
Jestem, jestem. Później tu my już sami zrobimy widzowie magazyn, a no rób, rób tego T-Mobile.
Robię, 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 rób, rób, rób.
Tutaj jaki może być? Zaraz zobaczę sobie na planie y, tamtego takiego, tej starej galerii, co
Cię wywaliło z serwera?
Nie. Nie wywaliło mnie.
Nie wywaliło z serwera.
Yy, stokro...
Wywaliło cię?
Nie, nie. Yy,
O, dobra, dołączyłem.
mm, no to tak, widzowie. <clears throat> Dobra, już wiem. Zrobimy kolporter.
Ale się zamyśliłeś.
Yy, wiecie, co to jest kolporter chyba? Myślisz, że wiedzą, czy nie? Arbuz. Arbuz. Znowu arbuz ma jakieś problemy, widzicie, opuścił. E, no. Dobra. Arbuz, czy ty jesteś? Arbuz!
Jestem.
Dobra, bo cię wywaliło, to się cię nie było słychać.
Coś się... Wywaliło mi Discorda. Wywaliło mi Discorda, wywaliło mi Minecrafta i no.
No, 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 no.
To jest.
Jakieś problemy.
No mój internet jak to zwykle prankuje.
Film już dwa, trwa dwanaście minut.
Mimo, że no pięćdziesiąt F P S, no to się nie dziwię.
Film już, film już trwa dwanaście minut. Ale zaraz mamy zamiar nagrać drugi, więc na razie skończymy ten filmik i zaraz nagrywamy drugi, co?
pięćdziesiąt F P S-ów to ja się nie dziwię. trzydzieści.
Halo, Arbuz! Halo!
O kurde.
Ha. Halo, arbuz, halo!
Już
Halo! O jest. Więc widzowie, a słyszysz mnie teraz?
No może. Jestem.
O dobra, słyszę cię.
Jestem.
Słyszę cię. I więc chyba będziemy już, y, już będziemy kończyć ten filmik, bo zaraz nagramy drugi, nie? No halo! Czekajcie, muszę...
Tak.
Jesteś?
Słyszę.
Będziemy kończyć ten filmik, bo zaraz nagramy drugi, nie?
Mm. Ja, ja muszę popracować nad swoim...
Nie wiem, o co chodzi, widzowie.
Mhm. Ale ortografię. Ale błędy ortografii.
Słyszysz? Arbuz. Dobra, więc widzowie, to na tyle w tym odcineczku. I może zaraz widzimy się w następnym, więc do zobaczenia.